To między innymi ci, którzy też nie zakwalifikują się do tej czołowej trzydziestki.
No i popatrzmy, obrońca tytułu sprzed 2 lat z Vikersund, Sven Hannawald.
Daleko, daleko, będzie dobry skok, bardzo daleki skok. W granicach 203 metrów, 202, 203 metrów. W mistrzostwach w naszej ekipie zabrakło Piotra Fijasa ze względów rodzinnych, na ciężko chorego ojca. Został u siebie w domu, w Beskidach. Tymczasem Martin Schmitt bardzo daleko. Zatem skok Hannawalda, kolejność, proszę Państwa, i będziemy kończyć tę relację z pierwszego dnia Mistrzostw Świata w lotach narciarskich w Harrachowie. Bardzo daleki skok będzie Hannawalda. Myślę, że nie tylko utrzyma pierwsze miejsce, ale powiększy przewagę nad rywalami. Tak, no, Mika Kojonkoski zamyślony, miał 208 metrów, tutaj 214,5 w tej serii treningowej. Jeden z najlepszych wyników w historii oczywiście, najdłuższych skoków w historii skoków narciarskich. Wysoko, wysoko, będzie daleko.
Bardzo ładnie, gdzieś chyba nawet ponad 200 metrów.
Wszyscy 19 punktów dali Małyszowi. No i dało mu to w tej chwili pierwsze miejsce. Jeszcze pięciu skoczków do końca drugiej serii. Janne Ahonen. Piękny skok, piękny, będzie długi skok, bardzo długi. Wspaniały skok Janne Ahonena. Ależ on długo leciał. I już tylko ci dwaj, którzy mieli powyżej 200 metrów w pierwszej serii. Georg Späth i Tommy Ingebrigtsen. Teraz Niemiec. O, jak daleko, ponad 220 chyba wylądował. To było coś bliskie skokowi Ahonena. A Georg Späth nagle stał się niemal z dnia na dzień najlepszym skoczkiem Niemiec. I Tommy Ingebrigtsen. Ostatni dzisiaj skok na Welikance. Pięknie, ale niestety widzieliśmy, co się stało. A tak pięknie leciał. Pogrzebał tutaj swoje szanse upadkiem po 3/4 serii drugiej. A więc Roar Ljøkelsøy, a potem będzie Janne Ahonen. Wspaniale skoczył Roar Ljøkelsøy. Czy Norwegowie odrobią stratę?
Numerem z Norwegii. Też świetny skoczek. No i będzie daleko. A jak daleko? Jeszcze dalej. W granicach 225 chyba. Obecność w tej trójce Martina Kocha. Ljøkelsøy, który broni, przypomnę, tytułu mistrzowskiego. Spokojnie, spokojnie leci. I proszę, jaki piękny, daleki skok. Choć sylwetka w locie zupełnie inna niż na przykład u Jakuba Jany. To pewna niepewność, powiedziałbym. <laughs> Troszkę może niezręczności w tym jest, ale jakaś niepewność pojawiła się na twarzy Miki Kojonkoskiego. Roar Ljøkelsøy będzie mistrzem świata, tak jest, jest mistrzem świata. Po raz drugi reprezentant Norwegii Roar Ljøkelsøy uciszył te trybuny.
Ei lentomäessä kumminkaan varaa paljon epäonnistua.
Ei ole.
Kumminkin eroa hyppyjen välillä tulee paljon, mutta tämä herra pystyy myöskin äsken nähtyn kaltaisiin suorituksiin.
Niin pystyy. Mäkiennätys on 214 metriä, se on Sven Hannawaldilla ja tässä voi mennä vaikka sen ylitse. Oi kun hieno hyppy Andreas Widhölzliltä. Kyllä Itävalta on aika, aika karussa kunnossa, kun puhutaan.
Jak powiedziałem, o tej samej porze zawody drużynowe. I oto Thomas Morgenstern. Wielka nadzieja austriackich skoków narciarskich w powietrzu. Leci, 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 bardzo daleko poleciał. Wspaniale skoczył Thomas Morgenstern.
Jeszcze szykuje się do zwycięskiego lotu. Gregor Schlierenzauer po drugi złoty medal. Ciekawe, czy skoczy najdalej. Będzie pewnie chciał pokazać, że tu dzisiaj nie było na niego mocnych. Coś niesamowitego. Ależ ma fantazję, ależ brawurowo ten chłopak to zrobił. I patrzmy, bo jest Schlierenzauer, a później Morgenstern. Schlieri pierwszy miał 212. Wysoko. Wysoko może być bardzo daleko, bardzo daleko! Ale ściń, Austriacy są mocni. Ale są mocni. Jak przychodzi co do czego. Mocny jest, ale nierówny.
No właśnie.
Teraz doping. Czy mu pomoże? Nisko, nisko, nisko.
No, leci dalej.
Będzie daleko! Ustał! Ależ niewiarygodny skok.
Pięknie, pięknie, daleko.
Auf dem Weg zu seiner dritten Fluggoldmedaille. Aber mit welcher Weite?
Mit einer großen.
Jawohl, brawo.
Ja, Weltrekord ist keiner, aber ein sehr schöner Flug zum Abschluss, ein krönender Abschluss. Und Österreich verteidigt den Teamtitel erfolgreich.
Hajek lubi skakać na przednich wiatrach. Zobaczymy, jak daleko. 228,5 metra ustanowił tutaj podczas treningów rekord Czech. I będzie... O, to jest fantastyczny skok! To jest nowy rekord Czech. Simon Ammann, on po złoto. Po złoto. No i jak zobaczymy, co zrobi, czy będzie chciał dalej od innych. Tak. Jeszcze postawił sobie kropkę nad i. Spadło z niego napięcie.
Klasyfikowany na drugim miejscu. Był już srebrnym medalistą indywidualnie Mistrzostw Świata w lotach w 2008 roku. Ale teraz też fenomenalnie, jeszcze dalej, ale z upadkiem. Jeszcze dalej, chyba 250 metrów uzyskał w tej próbie Martin Koch. Coś niesamowitego. No, pierwszy skok świetny, 229 metrów, ale Norwegowie już raczej poza strefą medalową. Ale on walczy i to mi się podoba. Walczy, walczy o to, aby uzyskać rewelacyjny wynik Runewelta. A teraz będący na trzecim miejscu po pierwszej kolejce Robert Kranjec, rekordzista Słowenii, reprezentant Słowenii, 217,5 metra w pierwszej kolejce. Będzie daleki lot, będzie bardzo daleki lot. Jest fenomenalny lot Roberta Kranjca. Może nowy rekord skoczni. Coś niebywałego. Stöckl musiał chwilę poczekać, by dać znak. Zapaliło się jednak zielone światełko i popatrzmy na próbę Andersa Fannemela. Spokojnie, daleko, będzie bardzo daleko. Kolejny, fantastyczny, niesamowicie daleki lot reprezentanta Norwegii. Coś niebywałego, coś niebywałego, jak oni tutaj dzisiaj latają.
W serii treningowej był szósty. Tutaj sporo się mówiło o tym, jest jednym z faworytów i startuje już z pierwszym numerem Anders Bardal teraz. Patrzmy na lot Norwega, pięknie złapał to noszenie i teraz daleko! Od razu mocny akcent na początek tej rywalizacji. Anders Bardal, myślę ponad 200 metrów.
204 metry dzisiaj podczas serii próbnej. Za każdym razem niemal lądował powyżej tej magicznej granicy Severin Freund. No i teraz piękny lot, jest niesiony przez ten wiatr. No i proszę, Severin Freund potwierdza, że jest w wyśmienitej formie. Kapitalny lot reprezentanta Niemiec.
A teraz Severin Freund. Też warto zwrócić uwagę na tego skoczka, choćby w kontekście Pucharu Świata, bowiem to, że Kamil Stoch jest o krok od zwycięstwa, to wiemy, ale Severin Freund jeszcze może wyprzedzić Petera Prevca.
Oj, przepiękny skok, przepiękny skok. Zobaczymy, jaki tutaj ma dodatek wiatrowy.
No i teraz Goran Janus dał znak Peterowi Prevcowi. Zobaczymy, jak spisze się Słoweniec, bo zachwycił tym drugim skokiem treningowym, ale tak jak mówiliśmy, nieustany to był skok.
Oj, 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 to znaczy to chyba był skok poza rekord skoczni.
I teraz podobna próba, niemal identyczna.
Nieprawdopodobna odległość.
Rekord życiowy 240,5 metra. Po raz pierwszy startował na Mistrzostwach Świata w lotach w 90 roku. Wygrał je w 92. To jest 10. start Japończyka w Mistrzostwach Świata w lotach. Jak po sznurku. Pięknie i też bardzo daleko. Jeszcze dalej!
Ojej!
Panemen!
Ojej!
Niesamowicie skacze Noriaki Kasai, ależ jest w wielkiej formie reprezentant Japonii. Cudownie!
W skoku kwalifikacyjnym nie musiał się kwalifikować, 188,5, ale to był wypadek przy pracy, ale teraz 240-metrowa odległość, 235 i powyżej wymagana przed Peterem Prevcem. Jest wiatr pod narty. Peter Prevc w znakomitej formie. Teraz proszę zobaczyć, gdzie on wylądował. Jak daleko skoczył Peter Prevc. Czy dalej niż Noriaki Kasai?
Dalej.
240,5 metra to odległość Kasaiego, ale traci tylko 1,3 punktu do Kennetha Gangnesa. 221 metrów dzisiaj w serii próbnej. Teraz musi skoczyć ponad 230, by walczyć ze Stefanem Kraftem. On jest w stanie wylądować tak daleko, gdzie jest ta zielona linia i ląduje pięknie, ląduje daleko. I on znowu wyprowadza bardzo mocny cios w kierunku rywali. Pięknie, brawo Peter Prevc.
W serii próbnej, proszę Państwa, 230,5 metra piątego zawodnika rywalizacji indywidualnej, lidera klasyfikacji Pucharu Świata w lotach.
Ależ on pięknie potrafi szybować.
Jest niesamowity, niesamowity, niesamowity pod rozmiar skoczni, czyli 230 metrów znowu przez niego osiągnięte.
221, 229,5, 239. Co skok to dalej? Czy utrzyma ten progres? Dobra prędkość. No i walczy teraz Granerud, walczy daleko, daleko, bardzo daleko. Poza rozmiarem skoczni ląduje. Czy wystarczająco daleko, aby zdobyć złoty medal Mistrzostw Świata w lotach?
Potem no, niestety koronawirus. No ale teraz już wszystko za nim, a przed nim ten lot. Jakże istotny w tej chwili. Ależ ma warunki pod narty. To będzie bardzo daleka próba i Hayböck przeskakuje skocznie. Ponad 240-metrowa odległość.
Wygrał tylko jedne zawody rangi Pucharu Świata i było to tutaj właśnie w Planicy. <clears throat> Aktualny rekordzista Niemiec, 248 metrów. Już Eisenbichler w powietrzu, bardzo wysoko nad zeskokiem i to będzie daleki skok, daleko, poza punktem oznaczającym rozmiar tej skoczni. Pewnie wylądował. Eisenbichler jest w rewelacyjnej formie.
Nie przekreślajmy tej drużyny, dlatego że swoje musi skoczyć Karl Geiger. Do prowadzenia w tej chwili 223 metry, ucichł wiatr na Vikersundbakken. No i podnosi się Geiger znakomicie! Znakomity stempel na medalu niemieckiej drużyny.
Możemy oglądać próby znakomite. Daleko, tak! Za 240 metr, na to czekaliśmy. Piękny lot Timiego Zajca. 242,5 metra w pierwszej serii konkursowej. No dzisiaj ta wspomniana seria próbna jeszcze dalej. Teraz widzimy 228, by objąć prowadzenie. On to może zrobić. Dobrze, dobra sylwetka w locie, ależ będzie daleko. Jest daleko, tak, za 240 metr. I znowu problemy przy lądowaniu, choć nie było podpórki.